To nie jest clickbait. To nie jest clickbait, moi drodzy. <laughs> Clickbait. <laughs> To nie jest clickbait, moi drodzy. To nie jest clickbait. Wynajęliśmy dom faktycznie od mordercy. No tak, od jakiegoś czasu szukamy domu. Cały czas szukamy, pomimo tego, że wynajęliśmy ten dom. I tak jak mówiłem wcześniej, od mordercy. No ale dobra, o co chodzi z tym mordercą? To jest ten pan, od którego ten dom chcemy wynająć. Najprawdopodobniej go weźmiemy. Idziemy do środka. I'm a YouTuber, you know. I need to show everything. Tutaj jest tarasik. Tutaj się wjeżdża, tu jest kuchnia. Tu jest salon. Tutaj jest jeden pokój, każdy pokój ma klimatyzację i łazienkę. Tu jest drugi pokój, też z klimatyzacją i łazienką. No i jest jeszcze trzeci pokój, też z klimatyzacją i łazienką. Domek nie jest duży, ale dla nas jest wystarczający. Jest w idealnej lokalizacji, w bardzo fajnym miejscu, blisko do morza. Tam już jest morze. Teraz tego nie zobaczycie, bo ono tutaj zasłaniają palmy, ale minuta drogi na piechotę i jesteśmy nad morzem. Tam jest ogród Pawcio, tam pan nawet buduje basen, ale rozmawiałem z panem i nie będą go teraz budować, bo powiedziałem, że wolelibyśmy mieć święty spokój, żeby go nie budowali. Powiedział, że spoko, może to przełożyć na kolejny rok. Także jedziemy teraz zobaczyć kolejny dom. Kolejna chata odpada, po pierwsze dlatego, bo za daleko od drogi, po drugie dlatego, że szukamy spokojnej okolicy, a tutaj mamy właśnie już naprzeciwko sąsiada, u którego z samego rana już głośno gra radio. No i wielu innych sąsiadów w sumie. No, okolica całkiem przyjemna by się wydawała, bo ośrodek dżungli można powiedzieć, ale wiem, że w takich miejscach z sąsiadami mogą być zgrzyty, no i to często też jest tak, że oni przychodzą, chcą się napić, chcą posiedzieć, poglądać telewizję. Ja potrzebuję święty spokój, bo no a propos komentarzy ludzi, gdzie ta muza, gdzie ta muza, no właśnie będę pracował nad albumem, kończył go, bo już jest prawie ukończony i teraz trzeba nagrać teledysk, doszlifować album i 26 marca wydaję album, także potrzebuję świętego spokoju, a nie sąsiadów, którzy słuchają muzy od 7 rano, radia czy cokolwiek filipińskiego. No i tak wygląda okolica, no zobaczcie. To jest dom.
No i okolica. Zrobię szybką przejazdówkę, bo musimy lecieć, bo te panie już idą, no i musimy szukać kolejnych domów. Widzieliśmy już z 10. No i tu jest ten dom taki, który praktycznie jest naprzeciwko naszego domu. Dosłownie nie wiem ile to jest, 15 metrów. Możecie przez chwilę poczuć klimat filipińskiej dżunglowioski. Drut kolczasty, kogucik. No ta, tu jeszcze kury, jakieś świnie, zobacz chleb. Nie, nie, nie. No. Piesełek. Ta, no. O, świniaki. Tutaj obok dom jakichś białasów. Już sobie linką odgrodzili. Nieszczęście się zdarzyło. Ktoś musiał się tutaj zabić. Wiem, że w Polsce też się tak robi, bo mój znajomy się zabił i był krzyż w miejscu, w którym się zabił. Szukałem wczoraj szukałem w największej galerii w Tagbilaran takiego uchwytu na telefon, żeby można było z nawigacji korzystać, ale nie znalazłem, więc wracam do swojego dawnego patentu z Phuket. Po prostu taśma. Działa, sprawdzałem. Elegancko. Okej. Lecimy. O, widzisz, od tego, od satelity. Antena. Satelity, od internetu. To jest wielokrotnego użytku, by the way. Jakby ktoś się zastanawiał nad patentem takim, nie mógł nigdzie znaleźć, to polecam, dobrze się sprawdza. Czasami jak jest duże słońce, to się odbija trochę od tej taśmy, ale i tak jest ok.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights,
Hello. Ktoś mi polecił na Instagramie?
won't stop for traffic light.
Na Instagramie, chyba na Instagramie ktoś mi polecił fajną plażę. Nieważne w sumie, gdzie mi polecił, co to za różnica w ogóle, na jakich szczegółach ja się skupiam. Ale ktoś mi polecił, więc dziękuję. Dumaluan Beach się nazywa i teraz idziemy ją znaleźć. Nagram taką przebitkę do Kanału Pająka, bo Pająk w kolejnym odcinku mnie poleci, a ja polecam teraz znowu Pająka, Podróże Pojownika. Jesus, what the fuck, Damian, is going on? Podróże wojownika. Dużo ludzi mi zwraca uwagę, znaczy nie dużo, ale zwracają mi ludzie uwagę, że mam problemy z wysławianiem się. No i faktycznie wiem, mam tego świadomość, nawet się nad tym zastanawiałem, z czego to wynika, czy z braku skupienia. Pewna dziewczyna mi napisała, bo z nią o tym chwilę porozmawiałem, że może to wynika z tego, że od 6 lat przebywam za granicą i nie mam takiego kontaktu z językiem polskim jak normalnie wszyscy, ale nie wiem, możliwe jest to jakaś teoria, a może po prostu mam problemy z wysławianiem się, no i tyle. Tak czy siak, będę starał się skupiać jak najbardziej, żeby moje flow wysławiania się było jak najfajniejsze dla mnie i dla was.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the
Cały czas idziemy w stronę ten plaży, no i po drodze mijamy takie perełki właśnie jak widzicie tutaj na załączonym obrazku. No i co? Tak to jest właśnie w miejscach, przy których... Tak to jest tam, gdzie są piękne plaże. Jest dużo resortów, no wiadomo, budują się tam, gdzie jest najładniej. Nie spodziewaliśmy się niczego innego tutaj. O, kolejna piękna miejscowa, patrzcie na to. No nie dziwię się wcale, że ludzie w takie miejsca przyjeżdżają wypoczywać, bo tak naprawdę jak ktoś chce się wyrwać z korporacyjnego trybu, no to takiego reseta dobrego zaliczyć, to myślę, że idealne miejsce, tak? Ogólnie takie resorty, ośrodki to nie są moje ulubione miejsca na spędzanie czasu, odwiedzanie i tak dalej. Ale tak jak mówię, do reseta idealna sprawa.
I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my
Okazuje się, że ten pan, no oprócz tego, że był żołnierzem i na wojnie zabijał ludzi, i to w dużych ilościach z tego, co opowiadał, to jest jeszcze takie okej, znaczy nie okej, sorry, przepraszam, to nie jest okej, ale jest to akceptowalne, jest to w normach społecznych. Ale pan nam powiedział trochę więcej historii. Na przykład to, że zabił 17-letniego chłopaka podczas walk kogutów z powodu takiego, że jego kogut wygrał walkę, to znaczy tego właściciela domu, od którego wynajmujemy.
No i jakiś chłopak, właśnie nastolatek, podbiegł i tego koguta chciał ukraść. No i biegł i ten pan wyciągnął giwerę i strzelił mu w plecy. Tak, no. Nie wiem, jak to jest rozliczane tutaj. Nie będę tutaj analizował kręgosłupa moralnego, bo nie moja sprawa i nie chcę się wgłębiać aż tak bardzo w takie rzeczy. Po prostu opowiadam wam to jako ciekawą anegdotę i no samo to, że otwarcie o tym mówił, z uśmiechem na twarzy tak naprawdę, to no myślę, że nie do końca świadczy dobrze. Jednak coś powiedziałem o tym kręgosłupie moralnym.
Keep on searching for my highs.
No ale to każdy może sobie wyciągnąć wnioski sam.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.
Ja od samego początku miałem już jakieś negatywne odczucia na temat tego domu, to znaczy od momentu, jak zrzuciliśmy nasze graty tam. Siadłem tak i mówię, coś mi tu nie gra. Jeszcze nie do końca wiedziałem, o co chodzi. Nie wiem, czy to było to, czy nie to, no ale okazało się później, że ten pan jest bliskim sąsiadem, co chwilę przychodzi do nas. Nie czuliśmy się dobrze w jego towarzystwie tak naprawdę, no i zdecydowaliśmy się, że szukamy domu dalej. Dużo widziałem ładnych plaż w swoim życiu, ale ta jest bardzo ładna. No i szczególnie po Sri Lance, która nie zachwyciła ani kulturą, ani jakby no, otoczeniem, plażami. No to teraz naprawdę fajny kontrast. Pięknie, pięknie. Kanału Pająka i zapraszam na kanał do siebie. Pająk, dzięki za czas antenowy. UcieczkaDoRaju, peace and love. Wpadajcie. Nagrywasz, nagrywasz, widać mordę? Mordę musi być widać czasami. Czasami trzeba ryjem świecić, żeby pokazać, co się sobą reprezentuje, tak? Tak, reprezent, peace and love.
Sky is falling down.
Luma Luma się nazywa.
Even if the sky is falling Down. Even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Chodząc tutaj po tych plażach, przy tych wypasionych resortach, można zaobserwować ciekawe zjawisko. A mianowicie w resortach, no głównie Chińczycy, może Koreańczycy, nie wiem, Japończycy, ale no ludzie z tych bogatych krajów azjatyckich. A przy resortach na plaży większość to no ludzie biali, że tak powiem, czyli my. I nie tylko my, no ale no faktycznie przeszliśmy przez chyba jakieś 3 resorty i taka była tendencja. Na terenie resortu Chińczycy, na terenie plaży poza resortem, no już białasy gdzieś tam sobie leżą, kąpią się i tak dalej. Turystów chińskich na Filipinach jest więcej niż wszystkich innych razem wziętych. No to mówi samo za siebie. Przenieśliśmy się z plaży do Poblacion, takiego nieturystycznego miasteczka na Panglao. No ale kontynuując historię naszego pana mordercy. Co ciekawe, zabił jeszcze dwie osoby w wypadkach dwóch. Jednym w Ameryce przejechał kogoś przy jakiejś drodze. No mówi, że wbiegła mu kobieta na ulicę i ją przejechał, trup na miejscu. No i na Filipinach też miał przypadek, że przejechał matkę z dzieckiem. W ogóle ciekawe jest to, tak? Może to już jest tak, że jak zaczniesz zabijać, to już po prostu to taka norma, no. Przejeżdżasz ludzi i w ogóle. Nie wiem. Opowiedział też bardzo fajną historię, ale zaraz, zaraz, zaraz wam ją powiem w jakimś spokojniejszym miejscu. Opowiedział ciekawą historię, jak płynęli na misję w Iraku, gdzie 5000 żołnierzy pod wodą, po prostu w pełnym sprzęcie, z butlami, płetwami, płynęło przez 6 godzin z jakiejś tam zatoki, nie pamiętam jakiej, do pod sam Bagdad chyba, jeśli się nie mylę. Przepraszam, jeśli się mylę, ale myślę, że to nie jest ważne. Wypłynęli gdzieś tam właśnie przed wschodem słońca. To mówi, że w 5000 typa żołnierzy płynęli przez 6 godzin pod wodą po to, żeby się trzaskać tam z lokalsami. No i mówi, że zaskoczyli ich, wypłynęli przed wschodem, tak jak mówiłem, i strzelanina. No i mówi, że chwila, moment i sytuacja opanowana, bo zupełnie się tego nie spodziewali.
Ogólnie w swoim życiu wynajmowałem już bardzo dużo domów i w wielu różnych miejscach mieszkałem. I tego, czego się nauczyłem, tego, co się nauczyłem? Jak się mówi? Problemy z mową znowu. Nieważne. Nauczyłem się tego, że tak naprawdę, żeby zdecydować się na dobry dom, najlepiej jest w nim pomieszkać. Przynajmniej jedną noc spędzić, żeby zobaczyć, czy nie cieknie woda, jakie, nie wiem, otoczenie najbliższe, sąsiedzi i tak dalej, bo różne kwiatki wychodzą z czasem. No i tak czasami jak się ogląda dom, a szczególnie jak ogląda się ich dużo, codziennie kilka, to można nie na wszystko zwrócić uwagę. No a ten przypadek z tym panem, <laughs> chyba najciekawszy, jaki miałem z domów, które wynajmowałem. Jaka puenta tego? No puenta taka, że nie chcę mieszkać w domu mordercy, już pomijam tą całą kwestię, ale po prostu nie panuje tam jakaś super atmosfera. Dom jest za mały, ten pan mieszka zaraz obok nas. Jest tam jakiś ganek, mały ogród prowizoryczny, ale wychodząc na ten ganek, praktycznie za każdym razem widzi się tego pana. Pan na dzień dobry, jak już się wprowadziliśmy i podpisaliśmy wstępną umowę, powiedział: nie zamykajcie drzwi, bo tutaj będzie przychodził taki mój opiekun, będzie podlewał kwiatki, więc nie wiadomo, kiedy ktoś wejdzie na posesję, będzie podlewał kwiatki. Wracamy kiedyś z zakupów, właśnie podlewają kwiatki. Stwierdziliśmy, że nie. Musimy się stamtąd ewakuować i znaleźć coś fajniejszego. No i tak faktycznie zrobiliśmy. Rozmawialiśmy z tym panem, powiedzieliśmy, że nie do końca nam pasuje to miejsce. Bez urazy, po prostu szukamy czegoś większego, jest za słaby internet. Znaleźliśmy wymówki, nieważne. Pan się zgodził, zachował się bardzo dżentelmeńsko, powiedział, że możemy odmieszkać to, co mu zapłaciliśmy. Zapłaciliśmy mu tak wstępnie 10 tysięcy peso, czyli jakieś 700 złotych. No i pan się zgodził, żebyśmy przez tydzień pomieszkali za tą kwotę bez podpisywania jeszcze takiego kontraktu. No i ogólnie na plus, bo nic złego się nie stało. Ma, myślę, że nowe doświadczenia, nawet tego typu. I to, że są ludzie na tym świecie, którzy o tym, że kogoś zamordowali, mówią jakby bez empatii żadnej, bez uczuć, bez emocji, z uśmiechem na twarzy. To też jest ciekawe. Jedyny 7-Eleven na Panglao. Kawka leci! Co ciekawe, tutaj ta kawa jest zupełnie inna i te maszyny też są inne niż na innych wyspach lub większych miastach na Filipinach, w ogóle w Azji. No każdy 7-Eleven jest trochę inny. Ten jest dużo inny. Dzieciaki coś kupują.
Każde miejsce na świecie ma swoje plusy i minusy i tak samo Filipiny i zrobię kiedyś odcinek, może dwa osobne odcinki o tym, co mi się podoba na Filipinach i o tym, co mi się nie podoba na Filipinach, bo jest dużo rzeczy, które mi się podobają i dużo, które mi się nie podobają. A teraz jedna taka rzecz, która mi się nie podoba, to jest to, że właśnie bardzo ciężko tutaj o dobrą kawę i nawet w 7-Eleven z automatu, jak zamawiam sobie czarną kawę, to na koniec dodają płynnego cukru. A ja nie lubię cukru, nawet płynnego. Tutaj w tej budce pan sprzedaje sok z kokosa. No i to ten sok, żeby kupić, to jest tak jak troszeczkę na loterii. Prawdopodobieństwo jest większe, ale tak 50 na 50 bym oszacował, przyjeżdżając tutaj. Będzie, nie będzie, nie ma, że od tej do tej, jaki dzień tygodnia, otwarte, zamknięte. Po prostu chce się, to przychodzi, nie chce się, to nie przychodzi. No i przyjechaliśmy w sumie specjalnie, żeby kupić sok z kokosa, no ale nie kupimy. Pawcio jeszcze powiedział, że a jak jest ten pan, to soku nie ma. Mówi, że 4 razy jeździł i na 4 razy ile kupiłeś? Ze 2 razy? Raz, no. To mi też się zdarzyło. No tak, no ale mówię, o tym zrobimy osobny odcinek. A takie prawdziwe zakończenie, jeszcze powiem wam tylko takie coś, że no tutaj trzeba też uważać, wchodząc w dyskusję z lokalnymi ludźmi, bo miałem sytuację właśnie z tym panem, od którego wynajmujemy, panem, którego nazywam mordercą, no bo faktycznie nim jest, na temat prezydenta, bo pytał się mnie, co sądzisz na temat Duterte. No to, co ja sądzę, to postanowiłem zachować dla siebie, bo nie chciałem narażać się po prostu na to, żeby być w jakiś sposób, nie wiem, później może prześladowanym, ocenionym, cokolwiek, ale powiedziałem panu, że nie interesuję się polityką i to nie są moje tematy, że nie lubię rozmawiać na te tematy. No. A pan bardzo popierał i powiedział mi, że 80% społeczeństwa Filipin popiera Duterte. Nie wiem, czy to jest prawda. Zauważyłem to natomiast, że jak rozmawiam z Filipińczykami, którzy są ogarnięci trochę bardziej, mają jakiś tam iloraz inteligencji wyższy niż średni, powiedzmy, mają jakieś biznesy, czy to nauczyciele, inteligencja jakaś, to oni już nie do końca są za Duterte i widzą też, jak manipuluje no, tym społeczeństwem, bo myślę, że tutaj na Filipinach dosyć łatwo jest manipulować ludźmi. Oni wierzą we wszystko, co im się powie. No, jeszcze ciekawostka już, absolutny, absolutny koniec. Mój były wspólnik Mariusz, nie wiem czy pamiętacie, opowiedział kiedyś przy stole Filipińczykom, że u nas w Polsce jest taka tradycja, że jak ktoś umrze, to je się jego zwłoki. I że jak jego dziadek umarł, to tak jak się świnie na ruszcie Grilluje, to tak zgrillowali dziadka, to i wszyscy go później przy stole zjedli. Ja byłem przy tym, widziałem to, słyszałem to, byli przy tym inni Filipińczycy, którzy na tą historię zareagowali tak. Naprawdę? No, naprawdę, powiedział Mariusz, ale no wiadomo, że nie naprawdę. No ale tak jak mówię, łatwo jest im wmawiać cokolwiek, jeżeli są w stanie uwierzyć, że gdziekolwiek na świecie je się zwłoki dziadka. Muszę przestać mówić, że ostatnia rzecz, ostatni temat, bo cały czas jakieś nowe rzeczy dochodzą. No i teraz jest <laughs> ostatnia rzecz taka, że pod moim kanałem pojawiła się nowa opcja, przycisk wesprzyj. No i jest to opcja taka, że ktoś, kto chce wesprzeć, to ma taką opcję. I jak się wciśnie ten przycisk, to jest przekierowanie do strony YouTube'owej, gdzie otwiera się ten filmik, który teraz zobaczycie. No i nikogo nie chcę namawiać, ale tylko mówię o tym, że jest taka opcja. Jak chcecie, to sobie zobaczcie. Trzymajcie się. Cześć, jeżeli jesteś na tej stronie, to pewnie rozważasz opcję wsparcia. Miło mi, decyzja indywidualna. Są cztery progi. Pierwsze trzy są dosyć dobrze opisane, a czwarty jest moim zdaniem najfajniejszy i najważniejszy, więc troszeczkę go rozwinę. Będą to codzienne update'y na temat tego, co się aktualnie w moim życiu dzieje, czym się zajmuję, jakie mam plany na najbliższą przyszłość. Kolejna rzecz to będzie backstage, czyli to, jak powstają vlogi, jak powstają teledyski. Kolejna rzecz to będą takie przypadkowe sceny z życia codziennego, no, w krajach, w których aktualnie będę przebywał. Kolejne kilka miesięcy to będą Filipiny, później zobaczymy, może nawet dłużej tutaj zostanę. Ale to będą takie jakby surowe materiały okiem kamery, czyli to, co zarejestruje obiektyw i mikrofon, bez żadnej edycji i bez żadnego montażu, żeby pokazać to życie takie bardziej, jakie jest. No i co jeszcze? No na pewno będzie to dużo bardziej osobiste niż vlogi, które wrzucam teraz regularnie. Siemano, cześć. Na psie jedzie. <laughs> No mówię, dużo bardziej osobiste rzeczy, tak? Będę polecał książki, które moim zdaniem mogą mieć pozytywny wpływ na wasze życie, bo na moje miały. Będę mówił o wartościach więcej, które wyznaję. Będę opowiadał ciekawe historie, które przeżyłem i doświadczyłem i podczas swoich podróży, i zanim zacząłem podróżować. No także na pewno będzie ciekawie. Okej, na sam koniec po prostu dzięki za w ogóle rozważanie opcji wsparcia. Chciałem tylko powiedzieć, że zawsze można się z tego wycofać, bo działa to na zasadzie subskrypcji, więc po miesiącu czasu, jeżeli się nie spodobają materiały, które tam będą umieszczane, można się po prostu z tego wycofać i anulować subskrypcję. Wielkie dzięki, peace and love, trzymajcie się, miłego.